Przedajna śliczna panna ulicy szlifuje bruk. Nie jeden gość od rana przestąpił przez jej próg. Lecz gdy czas pracy minie, gdy zbierze dole swą, to biegnie tam, skąd płynie. Z jej portii przystań, Jej lek, co leczy zran, Jej akordeonista, Co gra do tańca tańc. Piosenka brzmi, piosenka Akordeon ją gra, Melodyjka już płynie w świat czyste, Biedne serce już drży, Miają się sny, bo jej facet to przecież artysta. Ona patrzy, jak on, czuły wygrywa on, delikatnie klawiszy dotyka. Ona wsłucha się w grę i zatańczy, bo wie, Miłość jest, zawsze tam, gdzie muzyka. Dziewczyna dziś się smuci. Bo chłopca jej na front wysłali, lecz on wróci, tak ona czuje to. Więc będzie na interes odkładać by tam. Jej facet był kasjerem, a ona zaś madam. A kiedy już nad ranem. Klienci pójdą spać, on wtedy tylko dla niej, jak dawniej za Melodyjka znów płynie w świat czysta Biedne serce znów drży Wraca smak dawnych dni Bo i facet to przecież artysta Ona patrzy jak on Czuły wygrywa ton delikatny Przedajna panna śliczna ma dzisiaj w oczach łzy. Jej akordeonista nie zagra więcej nic, bo kiedy w jej alkowie był klient, ten czy ów, On z wielką dziurą w głowie, w okopu zapadł rów. Lecz akordeon przecież nie będzie w kącie stać. Artystów nie brak w świecie, co też potrafią grać. Znowu brzmi melodia ta, akordeon ją gra. Biedne serce już drży, wraca smak tamtych dni. Gdzie się kończy muzyka?